Dobrze, koledzy, nagrywam, więc tak. Fajnie się grało, koniec odcinka, elo.
Już nie grasz? Czemu?
Znaczy nie, tylko odcinek skończyłem, nie?
A to nie nagrywamy już?
A kiedy był początek? Ja się chciałem przywitać.
Jakieś tam 20 sekund temu. Nie no, nie skończyłem, żartowałem.
No to weź zrób jeszcze raz.
Nagrywa się wszystko, kameruje się.
Nie, bo ja ten...
To się
Aha,
No to
kameruje!
ale prankster,
chciałem... No to chciałem tylko powiedzieć, że papież jebał małe dzieci.
lol.
No właśnie tak Bielamowicz powstał.
Tak. Ej, popatrzcie na godzinę, szybko patrzcie na godzinę, na godzinę patrzcie, szybko.
Jaka jest godzina, jaka jest godzina, jaka jest godzina, szybko. <laughs>
<laughs>
Ach, tak.
Ej, i dziwne, że powiedziałem to akurat o tej godzinie.
Tak w sumie to dobra, to tak jednak, bo miałem powiedzieć, że powiedziałeś to o 21:36, ale dobra.
Jeszcze jak? Dobrze. To co, idziemy kurde czytać?
Dobra, umrzyj.
Kurwa. <laughs> Dobra, rób ten portal szybko, bo mam ci w dupie.
<laughs> No już, ja już zrobiłem, już mam netherraka.
No!
Mam raka netheru.
O, to dobrze, to dobrze. Dobrze, to ja już przygotuję pana Tadeusza. Robimy kult ogólnie.
Tak. Czytamy, dawaj, czytamy po jednym zdaniu.
Nie, nie, nie. Ja jestem główny, ja jestem prowadzącym kultu.
Masz, masz.
Dobra, czekaj, ale jednego.
Ej, Wogor, ty zdałeś inwokację z pana Tadeusza?
Kurwa, nie.
<laughs> No to ja mogę zarecytować.
Dobra.
Dobrze, no to spoko,
To mogę...
Ale nie, to zaraz, to zaraz, na dalsze obrzędy.
to będzie modlitwa. To będzie modlitwa. No właśnie, trzeba jeszcze zapalniczkę.
Dobra, dobra.
Masz flinta?
Tak.
Znaczy, a dobra, no to czekamy na Bielusa. Tylko nie zapalaj jeszcze tego, nie zapalaj tego jeszcze. Zostaw to na razie. Dobrze.
Dawaj, Biele, szybko.
Już idę.
Perły ci rzuciłem, to dawaj. Nie wiem, dobra, teraz nie wiem,
Dobra, i musimy wszyscy razem inwokację.
O, w dupie mam te perły.
No wiem właśnie, ja je tam dałem.
Dobra, to poczekajcie, to musimy stanąć. Ja stoję tu, ty stoisz tam.
Nie, dobrze. Nie, wszyscy stoimy na tym samym poziomie.
Ktoś stoi.
Tutaj, patrz, tak jeden blok od środka. Czyli, o, tutaj.
Nie, bo ja muszę stać wyżej, bo jako jedyny z was umiem wyrecytować tą inwokację.
Dobrze, właśnie, to będzie nasza modlitwa, ty zaczynasz.
Inwokacja.
Ej, dobra, a może wszyscy się modlimy?
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Ja już mam... Stul ryj!
I tyle umiem.
No ja też właśnie, ja już mam przygotowaną, to możemy wszyscy, mogę wam powysyłać.
Ci wiedzą, co stracili, którzy cię stracili.
No kurwa, dobra, wysłać wam tę inwokację i się wszyscy modlimy naraz?
Mhm, dobra.
Dobra. Znaczy to po prostu wyszukaj tą inwokację.
Nie, dobra, ja umiem.
Nie, wszyscy razem. To będzie nasze ojcze nasz. Dobra, nie, nie tutaj, nie tutaj.
Inwoka.
Nie, nie, nie. Tutaj stój, Bielus.
To poczekajcie, ja już. No ja już mam włączone, mogę już zarecytować. Dobra, poczekajcie.
Dobra.
To czekajcie, bo ja też nie umiem jednak.
Nie, bardziej w tam.
Dobra, ja się ustawię tutaj.
W tamtą się. Nie, Biela, stawaj tu, stań tu mniej więcej.
No właśnie, tak żebyśmy się wszyscy widzieli.
Stań tu.
Robimy taki trójkącik wokół tego jebanego altaru.
Czekaj, trójkąt.
Dobra, i za chwilę mówimy ten.
Na 3, 2, 1 będzie.
Ja to zapalę i zaczynamy recytować coś innego.
Ale wszyscy na tym samym poziomie.
Dobra.
No się Rudy, co ty, wyższy jesteś?
<laughs>
Tak, jestem.
Bo chyba nie.
Tak.
Przynajmniej
Tak, jestem.
w Minecrafcie jest. Nie no, nie.
Czekaj, no mierzymy się. Kurwa, stój, cymbale pierdolony. No masz włoski troszkę wyższe niż ja.
Co, kurwa?
Nie będę ci lizał.
No i co, pajacu?
Nie będę ci lizał po raz drugi.
<laughs> Dobrze, koledzy. Dobra, Biela, już masz? Masz? Szybko, szybko, szybko.
Nie.
Nie ma czasu. <laughs> Nie. No wyszukaj po prostu, kurwa.
Dobra, to recytujemy.
Nie. Czekamy na biele. Noc się robi w ogóle, musimy się pośpieszyć.
Dobra, już, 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 szybko, szybko, czekajcie, chłopaki.
Dobra.
Dobra, czekajcie jeszcze chwilkę.
Dobra, i teraz cisza i...
3.
Dobra.
To ja zaraz powiem 3, 4.
No dobra.
3, 2 i 1.
<clears throat> Się na mnie patrzy.
Litwo.
Litwo,
Litwo, ojczyzno moja,
Ojczyzno moja,
ojczyzna moja.
ty jesteś jak
Ty
ty jesteś
zdrowie.
jesteś jak zdrowie.
jak zdrowie.
Ile się
Ile cię trzeba
Ile cię trzeba
trzeba cenić, ten
cenić,
cenić,
tylko się dowie, kto cię
ten tylko
tylko
stracił.
się dowie.
Dziś
Kto cię stracił,
dowie, kto cię stracił.
piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję,
ktoś twą w całej...
Kochany twy,
bo tęsknię po
<laughs>
a całej ozdobie
tobie.
Dobra, stój,
widz i
Panno, co jasnym słońcem
nie, od nowa, od nowa, od nowa, od nowa, kurwa koledzy.
obsuj, bo tęsknim po tobie.
i w ostrej świecisz
Kurwa koledzy.
I teraz zaczynamy wszyscy
ranie, ogródki zamkowy.
Nie, nie, stul japę, kurwa.
krzyczeć.
Ogródki ochraniasz z jego pięknym wiódem.
Nie. Dobra.
Jak nie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do twych progów iść za zwrócone życie podziękować Bogu.
I zaraz mogłem pieszo do tych
Ty nas powrócisz cudem na ojczyzny łono.
Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono.
Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych,
Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków
pagórków leśnych,
do tych łąk
leśnych, do
do tych łąk
zielonych,
tych łąk zielonych, szeroko nad
zielonych, szeroko nad błękitnym
szeroko,
błękitnym Niemnem
Niemnem rozciągnianych,
gdzie bursztynowy
rozciągnianych,
do tych pól
świerzop gryka jak śnieg biała,
do tych pól malowanych
malowanych zbożem
gdzie
zbożem rozmaitem,
rozmaitym, wzłacanym
rumieńcem dzięcielina pała,
wzłacanych pszenicą,
pszenicą, posrebrzanym żytem,
a wszystko przepasane pszenicą
posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy
gdzie bursztynowy świerzb
zielono na niej czapka ciche
świerzop gryka jak
gryzka,
krusze śniegiem.
śnieg biała,
gdzie panieńskim rumieńcem dziecielina pała.
gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała.
<laughs> A wszystko przepasane jak śniegiem między zieloną na zrzada ciche krusze siedzą.
Dobrze, teraz zapal, zapal to, nie bij mnie, kurwa. No palimy jointa szybko. No i teraz czytamy całego pana Tadeusza.
I teraz...
Dobra, ja zaczynam.
Dobra.
Czekaj, kurde.
To po jednym zdaniu czytamy.
Ale czekaj, zaczyna się od śród takich pół przed laty? To jest początek? <laughs> To jest początek?
No to tu jest takie powrót pańcza, spotkanie się... Nie, a to jest inwokacja już tutaj.
Czekaj, ja to muszę kurwa znaleźć.
Bielamowicz, gdzie jesteś?
No on tam umarł, się zabił.
Przestał wyznaczyć.
Biela mówi, wracaj tu, musimy szybko pana Tadeusza czytać.
A się zrespiłem gdzieś 500, w ogóle 500 milionów kilometrów od domku.
Dobra, to... Dobra,
To zaraz tam będziesz na miejscu, na spokojnie, to z 5 minut.
czytaj, Igor, nie możemy zaprzepaścić teraz tego.
Ale kurwa, ale nie, musimy czekać na wszystkich. To jest zakon. No wracaj na swoje miejsce.
Creeper, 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 creeper.
Ej, no właśnie.
O fuck, nie mam tego.
Tu jest ten.
Nie, dobra, zacznijcie beze mnie, chłopaki.
Nie.
Nie możemy, bo wtedy się obrzęd nie odbędzie. A weźcie sobie teraz wyobraźcie, że my tak czytamy tego pana Tadeusza i zamiast Herobrine'a się Mickiewicz pojawia.
<laughs> Kurwa. <laughs> O Boże, dobra, idziemy spać? Nie, musimy coś robić w nocy.
Mm-mm.
Dobra, zacznijcie beze mnie, bo ja buduję tor do driftu.
Nie. Nie, kurwa, nie, daj mi opa na chwilę.
Nie!
Myszu.
Tak, możesz go kiknąć.
Nie, nie kiknąć, nie.
O nie, złego tego dałem. Deop. Bielus. Op.
Ty zjebany jakiś jesteś. <laughs> Dobra.
<laughs>
Co czytujesz?
No kurwa.
A chciałem specjalnie tak wpisać, żeś mnie ten... Że niby na czat, żebyś się wkurzył.
Ale no, nie, kurwa. Co to jebana?
Nie ma tepania! A w sumie to są poważne obrzędy, można.
Ale... No...
Ale no znów jestem 500 tysięcy kilometrów od domku.
<laughs> Mam opa dalej? Mam, dobra. No to masz, szybko. Dobra.
Nie! Nie! <laughs> Nie!
<laughs>
Frajer.
<laughs> Nie!
Dobra, szybko <laughs> módlmy się. Szybko, to będzie pierwsza modlitwa. Jutro zrobimy lepszą.
O nie, zgasiliście to.
To wyście to kurwa Dobra, to była nieudana modlitwa. Musimy tu wrócić jutro.
Dobra. No, <laughs> frajer.
<laughs> Jak jebnąć próbowałem. Dobra, i teraz wszyscy musimy się poświęcić w ogniu. Bilus pierwszy. Dobrze.
Dobrze.
No kurwo jebana.
<laughs> Okej, sorry. Ja mogę nawet totem zużyć i rzucić jakieś diaksy na składkę.
Ja mam 8, mogę je rzucić, tak serio.
Ja też mogę. To poczekaj, na 3-4 rzucamy.
No to... Wszystkie?
Ole, ule. Nie, bo ja mam 35. Ule, le, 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 le.
Ja już spaliłem parę. Ja spaliłem wszystkie moje diaksy, jebać.
Ja spaliłem 6 już.
Ja spaliłem 8.
Ej, Igor, patrz to.
No. <laughs> <laughs> Ja pierdolę.
Wszystko dla pana Tadeusza!
<laughs> No właśnie.
Ale... Dobra, ja się muszę poświęcić na stosie teraz.
Ja ty na stosie.
Bla, bla. Dobrze.
Litwo ojczyzno moja.
Obrzęd się odbył.
Dobrze, pierwsza modlitwa.
No, na następną modlitwę musimy przynieść jakieś rzeczy. Następne.
No i w ogóle musimy, niech jedna osoba recytuje. Dobra, niech Bielamowicz zawsze na początku recytuje inwokację. I potem czytamy po jeden ten.
Ale ja buduję tor do driftu, proszę się ode mnie
Ale już dzisiaj nie będzie. Kurwa, jutro będzie. I potem czytamy jeden rozdział.
To za frajerzy mnie tu biją.
Stul ryj! I dobra, więc tak, najpierw Bielus, kurwa, stulcie ryj.
Play ryj, dokładnie, Bielec. Play ryj.
Najpierw Bielus czyta inwokację. Potem, nie wiem, wszyscy potem, na przykład Rudy czyta parę linijek. Nie no, bo ja chcę, żeby to było równo.
Nie! Nie, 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 nie. Potem wtedy ja mówię takie chwalmy wielkiego Mickiewicza i wtedy wy się drzecie chwała i cześć Mickiewiczowi i wtedy ty czytasz pana Tadeusza.
Tak. No, wtedy ja czytam, kurde, całą jedną księgę.
Ej, ma ktoś jakieś fajne coś do walki z zombiakami?
Znaczy, możesz ich przekupić.
Nóż kuchenny. W sensie, no nóż kuchenny.
Ej, no bo mnie atakuje, kurwa, mać 7 zombiów.
Poczekaj, już, już lecę, już lecę!
Po prostu im powiedz, żeby tak nie robili. Okej?
O nie!
No.
A, to zombie, dobra, myślałem, że ja go uderzyłem.
No to ja, jako że zombie jeszcze, o, żyje jeszcze, to i teraz ja mu najebę. Kurwa.
Fuck.
<laughs> U ciebie też.
Elo.
Mhm. Wow, a się teleportuje. <laughs> Ten to jest... Mogę bezkarnie teraz. Mhm. No. <laughs> Potrzymaj mi dźwignię. Okej.